Stop! Czy wiedzieliście, że sowy potrafią obrócić głowę o 270 stopni? To tak, jakbyście mogli zobaczyć, co dzieje się za waszymi plecami bez ruszania się z miejsca. Ale to dopiero początek fascynujących faktów o tych niezwykłych ptakach. Wyobraźcie sobie, że wasze oczy ważą tyle, co mózg. Dokładnie tak jest u sów. Te nocne drapieżniki mają tak wielkie gałki oczne, że nie są w stanie nimi ruszać w oczodołach. Dlatego właśnie natura wyposażyła je w tę niesamowitą zdolność obracania głowy. A czy słyszeliście, że sowy latają absolutnie bezszelestnie? Ich pióra są pokryte specjalnym meszkiem, który tłumi dźwięk podczas lotu. To jak najcichszy ninja w świecie ptaków. Najbardziej szokujące jest to, że niektóre gatunki sów polują na inne sowy. Puchacz wielki na przykład nie pogardzi mniejszym kuzynem na kolację. Jeśli podobały wam się te ciekawostki, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał po więcej fascynujących faktów ze świata zwierząt. Do zobaczenia w kolejnym materiale.